Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Tego dnia Jezus wyszedł z domu i usiadł nad jeziorem. Wnet zebrały się koło niego tłumy tak wielkie, że wszedł do łodzi i usiadł, a cały lud stał na brzegu. I mówił im wiele w przypowieściach tymi słowami. Oto siewca wyszedł siać. A gdy siał, niektóre ziarna padły na drogę, nadleciały ptaki i wydziobały je. Inne padły na miejsca skaliste, gdzie niewiele miały ziemi i wnet powschodziły, bo gleba nie była głęboka. Lecz gdy słońce wzeszło, przypaliły się i uschły, bo nie miały korzenia. Inne znowu padły między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszyły je. Inne w końcu padły na ziemię żyzną i plon wydały. Jedno stokrotny, drugie sześćdziesięciokrotny, a inne trzydziestokrotny. Kto ma uszy, niechaj słucha. Przystąpili do niego uczniowie i zapytali, dlaczego w przypowieściach mówisz do nich? On im odpowiedział, wam dano poznać tajemnicę Królestwa Niebieskiego, im zaś nie dano. Bo kto ma, temu będzie dodane i nadmiar mieć będzie. Kto zaś nie ma, temu zabiorą również to, co ma. Dlatego mówię do nich w przypowieściach, że otwartymi oczami nie widzą i otwartymi uszami nie słyszą, ani nie rozumieją. Tak spełnia się na nich przepowiednia Izajasza. Słuchać będziecie, a nie zrozumiecie. Patrzeć będziecie, a nie zobaczycie. Bo stwardniało serce tego ludu. Ich uszy stępiały i oczy swe zamknęli, żeby oczami nie widzieli, ani uszami nie słyszeli, ani swym sercem nie zrozumieli i nie nawrócili się, abym ich uzdrowił. Lecz szczęśliwe oczy wasze, że widzą, i uszy wasze, że słyszą. Bo zaprawdę powiadam wam, wielu proroków i sprawiedliwych pragnęło zobaczyć to, na co wy patrzycie, a nie ujrzeli, i usłyszeć, co wy słyszycie, a nie usłyszeli. Wy zatem posłuchajcie przypowieści o siewcy. Do każdego, kto słucha słowa o królestwie, a nie rozumie go, przychodzi zły i porywa to, co zasiane jest w jego sercu. Takiego człowieka oznacza ziarno posiane na drodze.
Posiane na miejscu skalistym oznacza tego, kto słucha słowa i natychmiast z radością je przyjmuje, ale nie ma w sobie korzenia, lecz jest niestały. Gdy przyjdzie ucisk lub prześladowanie z powodu słowa, zaraz się załamuje. Posiane między ciernie oznacza tego, kto słucha słowa, lecz troski doczesne i ułuda bogactwa zagłuszają słowo, także zostaje bezowocne. Posiane w końcu na ziemię żyzną oznacza tego, kto słucha słowa i rozumie je. On też wydaje plon. Jeden stokrotny, drugi sześćdziesięciokrotny, inny trzydziestokrotny. Oto słowo Pańskie.
Nie wiem, czy macie takie samo wrażenie jak ja, że ta przypowieść o mnie, konkretnie o mnie, o moim życiu, o moim doświadczeniu ze Słowem Bożym. Bo myślę, że tyle tych kategorii Pan Jezus mówi, tyle tych kategorii Pan Jezus podaje, że każdy może sam siebie zobaczyć. Gdzie ja jestem? No, wiadomo, że Słowo Boże zawsze mówi do mnie i Słowo Boże zawsze mówi o mnie. Nie po to, żeby nas przygnębić, bo nie o to chodzi, że jeżeli nawet siebie zobaczę w tej pierwszej kategorii, że od razu to, co usłyszę, może serce się zapala, ale wychodząc z kościoła już od razu zapominam. To nie o to chodzi, żeby przeżywać jakąś frustrację z tego powodu, że no jestem w tej pierwszej kategorii, że nie jestem w czwartej, gdzie ten plon wydawany jest. Albo nawet może być taka sytuacja człowieka, że już wydaje plon, a bym chciał wydawać stokrotny, a wydaje tylko trzydziestokrotny. I też nie o to chodzi, żeby mieć frustrację z tego powodu albo zazdrość do tego, kto wydaje stokrotny plon, tylko zwrócić uwagę, na co zwrócić uwagę? No właśnie, gdzie jest powód tego, że Słowo Boże nie może się przebić? Co zawodzi? Słowo Boże zawodzi, czy ja zawodzę? No wiadomo, że odpowiedź nasuwa się sama, że to o sercu człowieka ta przypowieść, o nas. I znowuż tu Słowo Boże jasno nam pokazuje drogę, pokazuje, co mamy robić, że mamy zwracać uwagę na swoje serce.
Pytać siebie, dlaczego moje serce nie jest jak ta żyzna ziemia? Co mi przeszkadza? Co właśnie zaprząta moją głowę, co zaprząta moje serce? Dlaczego Słowo Boże nie może się przebić? Bo to właśnie to pytanie takie do człowieka, który ciągle może przychodzi z tym samym do spowiedzi. No jakby ciągle to samo. Dlaczego się moje życie nie zmienia? Czy Pan Bóg mnie nie jest w stanie zmienić? No jest w stanie zmienić. I to powiem więcej, że Pan Bóg mógłby nas zmienić tak powiedzmy w jednym momencie. Ale nie robi tego. Nie robi tego z szacunku do każdego z nas, bo stworzył nas wolnymi i oczekuje od nas wyborów. Wyborów właśnie dobra, wyborów tej pracy, współpracy z Nim. Ta przypowieść właściwie by trzeba było tak powiedzieć, no jest przez samego Pana Jezusa wytłumaczona. Sam Pan Jezus tłumaczy apostołom i ewangelista Mateusz później właśnie spisuje to samo tłumaczenie, które Pan Jezus podał, że właśnie w pierwszej kategorii to są te osoby, do których przychodzi zły duch i zabiera to słowo. Druga, miejsca skaliste, ułuda bogactwa, troski doczesne i ułuda bogactwa. Jakie są moje troski doczesne? To jest bardzo ważne, żeby samego siebie pytać. Jakie są moje troski doczesne? Co zaprząta moją głowę? Co mi przeszkadza spotkać się z Panem Bogiem? Jakie sytuacje mojego życia właśnie nie pozwalają mi na to, aby w pełni zaufać Panu Bogu? I to, co odkrywamy, słuchajcie, sami w sobie, to jest bardzo ważne. Bo to jest te miejsca, te płaszczyzny, w których mamy pracować. To, co powiedziałem na początku, to nie chodzi o to, żebyśmy to, co odkryjemy w sobie, żeby usiąść i płakać. No tyle i tyle, tyle już próbuję, tyle zastanawiam się, tyle próbuję zmienić swoje życie, tyle modlitwy jest w swoim życiu, tyle razy chodziłem do spowiedzi i może człowiek po prostu usiąść i, jak to się mówi, usiąść i płakać. A Pan Bóg od nas nie tego oczekuje. Nie oczekuje tego, żeśmy usiądziemy i zapłaczemy. Oczekuje, że zapłaczemy nad grzechem, ale postanowimy nawrócenie. Postanowimy nieustanną pracę nad sobą. Miałem takie doświadczenie, kiedyś byłem na zastępstwie, tak jak ksiądz Andrzej, jesteśmy z jednego roku w seminarium. Byłem kiedyś na zastępstwie u jednego księdza, on już wyjechał z parafii, ja przyjechałem. I takie bardzo ciekawe, jaką ma siłę jedno ziarenko.
Przyjeżdżam po tygodniu już nieobecności tego księdza w parafii i widzę, że u niego ze zlewu wyrasta roślinka. Bardzo malutka, chuda, no wiadomo, że miała siły, miała tyle wilgoci, tyle siły, żeby się wybić, tyle wilgoci, ile było potrzebne do tego ziarna, żeby ono wyrosło. Wiadomo, że chude takie, wiadomo jak to taki, no, zielona, maluteńka, maluteńka. Ale bardzo się zacząłem śmiać się i zobaczyłem, jaką siłę ma właśnie ziarno. I to analogia do tego dzisiejszego Słowa Bożego, że Słowo Boże ma moc. Ono ma moc, ogromną moc przemiany, moc to, żeby w naszym życiu wydać owoc. Ważne popatrzeć na glebę. Ważne przyłożyć siłę. Dzisiaj może to nie jest takie proste i takie zwyczajne, bo myślę, że większość nie ma w podwórku jakichś warzywniaków, a może i macie, nie wiem, nie będę mówił, niektórzy mają warzywniaki jakieś, więc ile potrzeba wysiłku w to, żeby ta gleba była dobra. Szczególnie jeżeli jest na przykład ziemia piaszczysta, no to wtedy trzeba jakieś nawozy, coś tam. Są takie kwiaty, które potrzebują bardzo, bardzo dużo uwagi, które rosną w domach. Jak jest wilgoci za dużo, no to już zacznie gnić. Jak jest za mało, no i właśnie bardzo mocno trzeba pilnować. I to jest do każdego z nas. Nasza gleba też jest trudna. Poznanie samego siebie, poznanie swojego serca, poznanie tego, co jest we mnie, nigdy nie będzie łatwe. Bo ciągle odkrywamy w sobie takiego egoistę, odkrywamy kogoś, na kogo się nie zgadzam w sobie. Odkrywam ciągle, ciągle i ciągle odkrywam w sobie te płaszczyzny, które nie są dobre, z których nie jestem sam z siebie zadowolony. I to jest trud. I to jest ogromny trud tego, żeby przyłożyć wysiłek. I kochani, dzisiejsza Ewangelia zaprasza każdego z nas, abyśmy zakasali rękawy, byśmy wzięli się do roboty, byśmy się nie bali tej roboty, byśmy nie bali się tego, że tak dużo odkrywam w sobie. Boże, dlaczego? Nie, żebyśmy się nie bali odkrywać siebie, żebyśmy nie bali się pracować na tej glebie. Każdy, kto pracuje w ziemi, no to się urobi. Jak pada deszcz, to musi się przygotować na błoto. Więc jak idziesz pracować w pole, więc musisz wiedzieć, że jak założysz rękawiczki, to i tak ta ziemia w palce wejdzie, będą te palce czarne. Więc Ze Słowem Bożym też tak jest. Trzeba się napracować, trzeba poznać siebie, trzeba otwierać swoje serce na działanie Ducha Świętego, prosić Go, co mam zmieniać, co mam przemieniać. To nigdy nie będzie łatwa praca, ale jest możliwa. Możliwa do tego, aby właśnie to wydawało plon. I może też jedna myśl, może wydaje 30-krotne i to jest może tyle, ile jestem w stanie dać. Może wydaje tylko 30-krotny owoc. Żebym się nie bał. Żebym nie patrzył na kogoś, kto wydaje stokrotny, może zadanie tego człowieka stokrotne wydawać. Żebym nie czuł presji, że ja też muszę 100% wydać. Może moja gleba może wydać tylko 30%, a i tak jest właśnie, Pan Bóg oczekuje plonu. Ma być plon. To jest właśnie to. Dobra, zdrowa gleba ma przynosić owoc. I to właśnie moje życie. Mam patrzeć na swoje życie właśnie w tym kontekście. Czy przynoszę plon? A jeżeli tak, to mam dalej właśnie pracować, żeby przynosić ten owoc, żeby przynosić ten plon. Niech dzisiejsze słowo umacnia nas i prowadzi i pomaga w tym, abyśmy tak trochę nabrali takiej otuchy. Bo to jest bardzo duże dzisiaj słowo pocieszenia. Bo tyle żeśmy pracujemy, tyle żeśmy już siebie poznajemy, tyle modlitwy, tyle spowiedzi, tyle wszystkiego i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A to słowo dzisiaj daje pocieszenie, że tak, to jest trud i będzie zawsze trudem, ale ty się nie przejmuj, masz pracować. Amen.